Siedmiu meczów potrzebowali koszykarze Miami Heat, aby ponownie zostać najlepszą drużyną spośród trzydziestu superklubów N B A. Rewelacyjna była seria finałowa Miami Heat kontra San Antonio Spurs. Spurs nie wiedzieli, co znaczy przegrać wielki finał N B A, triumfując w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, dwa tysiące trzy, dwa tysiące pięć i dwa tysiące siedem. Wtedy kosztem LeBrona Jamesa, który był liderem Cleveland Cavaliers. Aktualnie LeBron James, kolejny, trzeci sezon, jest jednym z liderów ekipy z Miami i sprawił surowy rewanż rywalom z Teksasu. LeBron James był ojcem zwycięstwa na cztery trzy w tej serii, zdobywając aż trzydzieści siedem punktów, a przy okazji będąc liderem, prawdziwym liderem swojego zespołu. To dlatego Miami Heat po raz czwarty w siedmiomeczowej serii pokonali ekipę Gregga Popowicza i to oni zostali nowymi mistrzami N B A, przynajmniej do czerwca przyszłego roku, ale w tej chwili ekipa z Miami za mało tej drużynie być mistrzami back to back, rok po roku. Oni chcieliby być tak jak Chicago Bulls, którzy podobnie jak Los Angeles Lakers w najnowszej erze N B A potrafili zdobywać tytuły mistrzowskie seriami. Fantastyczna seria finałowa, idealne podsumowanie porywającego sezonu dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Fantastyczny mecz na koniec rozgrywek trwających od października do czerwca. N B A ciągle wielka.